Formikofilia. Wyobraź sobie, że siedzisz na ławce w parku, a po twojej nodze zaczyna wspinać się chrabąszcz. Większość osób zareagowałaby natychmiast, przestraszona, starając się jak najszybciej pozbyć owada. Dla osób z formikofilią jednak taki moment nie wywołałby niepokoju, lecz raczej ekscytację. Formikofilia to fetysz, który polega na czerpaniu przyjemności z kontaktu z owadami. Kluczowym elementem tego fetyszyzmu jest przełamywanie tabu. Owady w naszej kulturze często kojarzą się z brudem i nieczystością, budząc odrazę. Dla formikofilii te negatywne skojarzenia są częścią ekscytacji. Interakcja z owadem staje się aktem przekraczania granic. Część osób przyciąga owady zapachami kwiatów lub jedzeniem, co nadaje temu doświadczeniu element gry. Warto jednak pamiętać, że kontakt z owadami wiąże się z pewnym ryzykiem. Niektóre mogą gryźć, żądlić, a inne przenoszą choroby, jak na przykład kleszcze, które są nosicielami boreliozy. Dlatego osoby zainteresowane formikofilią muszą zachować ostrożność, aby uniknąć nieprzyjemnych konsekwencji. Vorarefilia. To nietypowy fetysz, gdzie osoby odczuwają podniecenie na myśl o zjedzeniu kogoś lub byciu zjedzonym. Choć na pierwszy rzut oka brzmi to niezwykle ekstremalnie, w rzeczywistości fetysz ten opiera się niemal wyłącznie na fantazjach i symbolicznych wyobrażeniach, a nie na rzeczywistych działaniach. Kluczową rolę odgrywa specyficzna dynamika relacji między dwoma stronami, drapieżnikiem i ofiarą. Osoby wcielające się w rolę drapieżnika, czyli tego, kto pożera, często wyobrażają sobie, że są dominujące, potężne i pełne kontroli. Z kolei ci, którzy identyfikują się jako ofiary, mogą postrzegać tę sytuację jako akt uległości. Scenariusze związane z tym fetyszem najczęściej są nierealistyczne i przypominają motywy znane z fantastyki. Można je porównać do opowieści o potężnych smokach, olbrzymach lub innych istotach, które połykają swoje ofiary. Chermastistofilia. To specyficzna forma fetyszu, gdzie podniecenie seksualne związane jest z sytuacjami finansowymi, gdzie jedna osoba ma władzę nad pieniędzmi lub zasobami materialnymi drugiej osoby. Choć na pierwszy rzut oka może to brzmieć jak nietypowe zachowanie, dla wielu osób jest to prawdziwe źródło satysfakcji i podniecenia. Fetyszyzm finansowy nie polega tylko na samej utracie pieniędzy czy wartościowych przedmiotów, jak miałoby to miejsce w trakcie oszustwa lub kradzieży. Chodzi raczej o psychologiczny aspekt tego doświadczenia. Emocjonalne oddanie kontroli nad swoimi zasobami finansowymi lub materialnymi drugiej osobie. W praktyce osoby z tym fetyszyzmem odczuwają satysfakcję i podekscytowanie, gdy ich partnerzy mają kontrolę nad tym, jak zarządzają swoimi finansami. Może to przybierać formę żądań dotyczących prezentów, pieniędzy lub innych materialnych zasobów, ale istotą jest psychologiczna gra władzy i kontroli, która wywołuje pożądane reakcje. Fornifilia. Wyobraź sobie, że jesteś na domówce u znajomych. W kącie salonu widzisz coś, co wygląda jak nietypowy stolik kawowy. Niby zwykły mebel, ale coś cię w nim zastanawia. Gdy podchodzisz bliżej, dostrzegasz, że to nie stolik, lecz osoba, pomalowana w taki sposób, że przypomina mebel. Część osób w pokoju jest wyraźnie zaskoczona, ale ty czujesz coś zupełnie innego. Myśl o człowieku w roli przedmiotu użytkowego budzi w tobie dziwną fascynację, a jednocześnie konsternację.
Jeśli ten widok cię porusza, być może odkrywasz w sobie zainteresowanie czymś, co nazywa się fornifilią. Fornifilia to specyficzny rodzaj fetyszu, gdzie ciało człowieka staje się funkcjonalnym meblem. Może być to krzesło, lampa, stolik czy wieszak. Ta praktyka często spotykana jest w środowiskach B D S M, opiera się na uprzedmiotowieniu jednej osoby, która pełni rolę mebla, podczas gdy druga korzysta z niej w sposób symboliczny lub rzeczywisty. Osoba wcielająca się w mebel jest zwykle unieruchamiana w określonej pozycji za pomocą wiązań, a czasem malowana lub ubierana w taki sposób, by jak najbardziej przypominała dany przedmiot. W fornifilii kluczowe są aspekty takie jak kontrola, podporządkowanie i dynamika władzy. Dla strony, która wciela się w mebel, może to być sposób na pokazanie pełnego oddania i uległości. Dla strony dominującej fornifilia często jest wyrazem władzy, kreatywności i kontroli nad sytuacją. Dodatkowym elementem bywa estetyka. Niektórzy czerpią przyjemność z tworzenia scen, w których ciało człowieka przypomina realistyczny przedmiot użytkowy. Oculoinctus, określany również jako fetysz lizania oczu, to niezwykle rzadkie zjawisko, gdzie osoba czerpie przyjemność lub podniecenie seksualne z kontaktu języka z gałką oczną. W przypadku osób praktykujących ten fetyszyzm, samo lizanie oczu wywołuje niezwykle intensywne fizyczne doznania, zarówno dla osoby wykonującej tę czynność, jak i dla tej, której oko jest lizane. Akt ten jest również związany z bardzo głębokim emocjonalnym połączeniem między partnerami, gdyż wiąże się z pełnym zaufaniem. Jednak warto pamiętać, że oculolinctus wiąże się z poważnym ryzykiem zdrowotnym. Oczy są bardzo delikatne, a kontakt z językiem, który pełen jest bakterii, może prowadzić do infekcji. Infekcje takie jak zapalenie spojówek to tylko początek potencjalnych problemów. W skrajnych przypadkach może dojść nawet do uszkodzenia rogówki, co prowadzi do bólu, obrzęku, a w niektórych przypadkach do długotrwałych uszkodzeń wzroku. Z tego powodu osoby zainteresowane tym fetyszem muszą być wyjątkowo ostrożne i pamiętać o zachowaniu odpowiednich zasad higieny i bezpieczeństwa, aby uniknąć poważnych problemów zdrowotnych. Dacryfilia. Wyobraź sobie, że siedzisz z przyjaciółmi i rozmawiacie o różnych sprawach, a atmosfera jest wesoła i beztroska. Nagle jedna z osób zaczyna mówić o swoim trudnym doświadczeniu, opowiadając o czymś, co ją głęboko poruszyło. W trakcie tej opowieści zaczyna płakać, a łzy spływają jej po policzkach. Reszta osób od razu reaguje współczuciem, starając się pocieszyć tę osobę. Jednak dla niektórych z obecnych widok płaczącej osoby wywołuje inne emocje. Zamiast smutku odczuwają podniecenie związane z tym, co się dzieje. Jeśli to brzmi znajomo, istnieje prawdopodobieństwo, że masz do czynienia z fetyszyzmem zwanym dakryfilią. Jest to rodzaj fetyszyzmu, który polega na odczuwaniu podniecenia seksualnego w związku z płaczem, łzami lub emocjonalną wrażliwością, którą płacz symbolizuje. Co istotne, dakryfilia nie oznacza, że osoba ma na celu wywołanie smutku lub cierpienia u drugiej osoby.
Z kolei niektóre osoby odczuwają podniecenie, gdy same płaczą, szukając ukojenia w swoich emocjach. Dakryfilia jest stosunkowo rzadkim fetyszem, który nie zawsze wynika z traumatycznych doświadczeń. Dla wielu osób wiąże się z pragnieniem głębokiej, emocjonalnej ekspresji i doświadczenia silnych, autentycznych reakcji, które są źródłem bliskości i intymności. Symphorofilia polega na odczuwaniu podniecenia seksualnego związanego z katastrofami i wypadkami, szczególnie tymi, które wiążą się z realnym zagrożeniem życia i zdrowia. Dla osób z tym fetyszyzmem wypadek nie jest tylko widokiem destrukcji, ale również intensywnym źródłem emocji. Wypadki samochodowe, pożary, klęski żywiołowe czy inne dramatyczne wydarzenia potrafią wywołać silne reakcje seksualne, ponieważ wiążą się z intensywnym stresem, adrenaliną i dramatyzmem. Ludzie z symforofilią mogą być pociągani nie tylko przez samą destrukcję, ale przez wrażenie, że są świadkami momentów o wysokiej stawce. Dla niektórych może to być też potrzeba uczestniczenia w tego typu wydarzeniach, na przykład w formie reżyserowania ich, organizowania lub inscenizowania wypadków, co jeszcze bardziej potęguje to uczucie podniecenia. Z psychologicznego punktu widzenia ten fetyszyzm może być związany z traumatycznymi doświadczeniami z dzieciństwa. W pewnym sensie dla osoby z symforofilią emocje wywołane przez katastrofę stają się swego rodzaju zapalnikiem do odczuwania przyjemności. Można to porównać do adrenaliny, jaką czuje osoba lubiąca sporty ekstremalne. Dla nich nie chodzi tylko o ryzyko, ale o samą intensywność doświadczenia. Nosofilia to fetysz, gdzie głównym obiektem pożądania staje się nos. Dla osób przedstawiających ten fetyszyzm nos to nie tylko część ciała odpowiedzialna za oddychanie, ale także symbol zmysłowości, piękna i pożądania. Podniecenie może wywoływać nie tylko sam wygląd nosa, ale również jego kształt, rozmiar, a także bardziej szczegółowe cechy, takie jak małe włoski w nozdrzach. Często osoby z nosofilią fascynują się określonymi typami nosów. Niektórzy preferują ostre, kanciaste nosy, które mogą kojarzyć się z siłą i pewnością siebie, podczas gdy inni zwracają uwagę na okrągłe, delikatne nosy, które uchodzą za bardziej subtelne i urocze. Nos staje się w ich oczach nie tylko funkcjonalnym elementem ciała, ale także estetycznym i zmysłowym punktem, który wywołuje głębsze uczucia. Dodatkowo fetyszyzm ten może obejmować określone czynności związane z nosem, takie jak wąchanie czy kichanie, które dla wielu osób są niezwykle podniecające. Maschalagnia, znana również jako fetyszyzm pach, to fascynująca preferencja, która sprawia, że pachy stają się centralnym punktem pożądania i erotycznego przyciągania. Dla wielu osób pachy pozostają mało dostrzeganą częścią ciała, której rola ogranicza się do funkcji higienicznych. Jednak dla tych, którzy doświadczają tego fetyszu, stają się one nieoczekiwanym źródłem ekscytacji. To właśnie ich wygląd, zapach oraz sposób, w jaki odsłaniają się podczas codziennych czynności, takich jak podnoszenie rąk, mogą stać się bodźcem wywołującym silne emocje. Dla osoby z maschalagnią takie gesty są wyjątkowo zmysłowe, wypełnione ukrytą intymnością, która sprawia, że pachy nabierają erotycznego ładunku emocjonalnego.
Autoplusofilia. To nietypowy fetysz, gdzie dana osoba odczuwa podniecenie na myśl o byciu pluszową zabawką. Chociaż dla większości ludzi pluszowe zwierzęta kojarzą się z niewinnością, ciepłem i przytulnością, osoby z tym fetyszem widzą w nich coś więcej. Sposób na połączenie komfortu z intymnymi fantazjami. To nie tylko miłość do kolekcjonowania maskotek, ale pragnienie stania się jedną z nich zarówno w sferze emocjonalnej, jak i fizycznej. Cechą charakterystyczną autoplusofilii jest intensywne utożsamianie się z pluszowym zwierzęciem. W praktyce może to obejmować noszenie futerkowych kostiumów, które nadają osobie wygląd maskotki lub odgrywanie ról, gdzie jest traktowana jak pluszak. Dlaczego ludzie odnajdują w tym fetyszu przyjemność? W dużej mierze chodzi o połączenie poczucia bezpieczeństwa, które niosą za sobą pluszowe zabawki z dziecięcą nostalgią i cielesnym doświadczeniem przyjemności. Pluszowe zwierzęta są symbolami opieki, spokoju i ciepła, więc wcielając się w taką rolę, osoby z autoplusofilią mogą odtworzyć te uczucia, dodając do nich intymny wymiar. Hybrystofilia. Wyobraź sobie, że idziesz na randkę z kimś, kogo poznałeś na Tinderze. Początkowo wszystko wydaje się nudne, rozmowa jest sztywna, a atmosfera niezbyt ekscytująca. Jednak w pewnym momencie ta osoba nagle wyznaje, że przez ostatnie kilka lat siedziała w więzieniu. Dla większości ludzi takie wyznanie byłoby powodem do zakończenia spotkania, ale dla osoby z hybrystofilią sytuacja zmienia się diametralnie. Zamiast odczuwać lęk czy niechęć, zaczynasz odczuwać silne zainteresowanie, a ta osoba staje się nagle bardziej pociągająca. Hybrystofilia to fetysz, który wiąże się z pociągiem do przestępców, zwłaszcza tych, którzy popełnili poważne, brutalne zbrodnie. Dla osób z tym fetyszem życie na krawędzi społecznych norm, łamanie prawa oraz emocje związane z niebezpieczeństwem stają się niezwykle atrakcyjne. W niektórych przypadkach osoby z hybrystofilią angażują się nie tylko emocjonalnie, ale także fizycznie, wspierając swoich przestępczych partnerów w działaniach kryminalnych, takich jak przemycanie towarów czy pomoc w planowaniu kolejnych przestępstw.